Dzień dobry Państwu. Piątek, dwudziesty drugi dzień marca i dzisiaj tutaj witam sprzed kościoła Świętego Kazimierza, polskiego kościoła w tradycyjnej polskiej dzielnicy Roncesvalles, bo tutaj zaczynamy ekstremalną drogę krzyżową. I rzeczywiście dzisiaj będzie ona ekstremalna, bo jak widać warunki zaczęły być ekstremalne. Zapraszam, zaczynamy tradycyjnie od mszy świętej o godzinie siódmej. Cała trasa, dodam jeszcze, to czterdzieści dwa kilometry, ale myślę, że <laughs> z moim szóstym krzyżykiem na karku pauzuję gdzieś może w połowie. Tamte zamknięte są. Dzień dobry. Państwo na ekstremalną?
Tak.
Czy, tak?
Pan też?
Tak. No, wybieram się. A który raz? Który raz?
Trzeci?
O, super.
Trzeci albo czwarty.
Warunki nie przestraszają?
A co zrobić?
W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Drodzy bracia i siostry, drodzy parafianie, drodzy pątnicy, pielgrzymi, wyruszamy za chwilę na ekstremalną drogę krzyżową, ale najpierw chcemy prosić Pana Jezusa, żeby nam błogosławił. Chcemy przyjmować Jego ciało, chcemy prosić, żeby nam pomagał na tej naszej drodze, w tych naszych intencjach. Oficjalnie ponad sto osób zapisanych na ekstremalną drogę krzyżową. Brawo dla nas wszystkich, którzy tutaj dotarliśmy do kościoła Świętego Kazimierza w ekstremalnych warunkach, w końcu ekstremalna droga krzyżowa, tak więc Pan Bóg nam dzisiaj daje takie warunki i za to dziękujmy też. Spowiadam się Bogu. Drodzy bracia i siostry, drodzy pątnicy, pozwólcie, że najpierw odczytam takie krótkie świadectwo, które dwa dni temu otrzymałem od znajomego, który wybiera się również na ekstremalną drogę krzyżową, a który oczywiście pozostanie anonimowy. I pisze tak. Co za paradoks. Co chwilę sprawdzam pogodę na piątek. Ciągle zimno i dużo śniegu. Chciałbym, aby nie padało i było cieplej bez opadów. Hmm. Idę na E D K, a w myślach, aby było wygodnie. Ekstremalnie, ale po mojemu. To jest najgorsza prognoza pogody od dziewięciu lat. A może dopiero pierwsza ekstremalna droga krzyżowa przede mną.
To jest tekst, który wysłałem mojej rodzinie i także dzielę się z Tobą, Ojcze. Tak więc, moi drodzy, może to jest pierwsza ekstremalna droga krzyżowa dla niektórych z Was, którzy tu jesteście i od razu wchodzicie właśnie na takie szerokie wody, może dla niektórych już któraś z kolei, ale rzeczywiście pogoda lubi zaskakiwać i nie o to chodzi, bo ta droga właśnie, właśnie ma być ekstremalna. I słyszałem jedno takie piękne zdanie, kiedyś czytałem, że najgorsze cierpienie to jest cierpienie, które jest zmarnowane. Najgorsze cierpienie to jest te, które jest zmarnowane. I dużo jest bólu i cierpienia na świecie, w miejscach, w szpitalach, w domach opieki, przeżywaniu żałoby, straty bliskich osób, przeżywaniu choroby. Dużo jest cierpienia, które jest zmarnowane, które jest daremne. I dzisiaj Pan Jezus zachęca nas w całym Wielkim Poście, ale my, którzy tutaj jesteśmy, każdy z nas dźwiga swój krzyż, zna swój krzyż, zna swoje intencje i poprośmy dzisiaj Pana Jezusa o to, nieważne czy przejdziesz pięć kilometrów, czy dziesięć, czy dwadzieścia, czy całość czterdzieści, to żeby ta moja ofiara nie była zmarnowana. I ofiaruj to właśnie w intencji własnej, w intencji mojego grzechu, w intencji Kościoła Świętego, za kapłanów, za członka twojej rodziny. Każdy z nas ma jakąś swoją intencję i nie pozwól, żeby to było zmarnowane. Kiedy odczujesz ból, zmęczenie, znużenie. I dzisiaj w Ewangelii, Ewangelia kończy się tak, że wielu tam w Niego uwierzyło. Wielu Pana Jezusa chciało kamienować, ale też wielu uwierzyło. I życzmy sobie tego, żeby ta ekstremalna droga krzyżowa była właśnie miejscem tego doświadczenia Pana Boga i Pana Jezusa. I różne motywacje nas przyciągają, ale niech pierwszą motywacją będzie właśnie moja miłość do Jezusa. To chcę dzisiaj zrobić dla Pana Jezusa, ten kawałek przejść, złączyć się z Jego cierpieniem. I nie chcę, żeby ta ofiara była zmarnowana. I dużo jest dzisiaj cierpienia i bólu na świecie. Wielu dzisiaj chce kamienować Jezusa, tak jak i dwa tysiące lat temu. Jezus jest kamienowany dzisiaj we współczesnych mediach, w parlamentach. Jest kamienowany non-stop w drugim człowieku. I my chcemy właśnie złożyć tą ofiarę, żeby złączyć się z bólem Jezusa. I ekstremalna droga krzyżowa ma uczynić z nas pięknych ludzi. Niech na tej ekstremalnej drodze również towarzyszy nam święty Jan Paweł drugi, Karol Wojtyła, bo on ma nam towarzyszyć. Musicie od siebie wymagać. Droga Karola Wojtyły do bycia papieżem. I z pewnością Jan Paweł drugi w swoim życiu miał wiele takich ekstremalnych dróg krzyżowych, ale może one nie były publiczne, może nie były jakby narzucające się, Ale na pewno w swoim życiu Jan Paweł drugi żył ekstremalnie, możemy powiedzieć. I również niech ta droga ekstremalna uczy nas przemiany życia, ale także tego, że przez cierpienie idziemy do świętości. Niech nasz ból, niech nasze cierpienie nie będzie bólem zmarnowanym. Amen.
I moi drodzy, za chwilę udzielimy Wam błogosławieństwa dla pielgrzymów, dlatego poproszę, aby wszyscy przyszli tu do przodu. Rozejdźcie się po prawej, po lewej, żeby ci ze środka mogli również jak najbliżej podejść. Prosimy, aby się rozchodzić jak najbardziej po prawej i po lewej stronie.
Drodzy pielgrzymi, wyruszacie, aby polecać Bogu własne sprawy i innych. Nie zapominajcie także o potrzebach świata i całego Kościoła Świętego. I na drogę pokoju i pomyślności niech was kieruje wszechmogący, miłosierny Pan, a anioł stróż niech wam towarzyszy w drodze, byście w pokoju, zdrowiu i z radością powrócili też do swoich domów. Niech będzie to czas błogosławiony waszej wewnętrznej odnowy. Pan nasz Jezus Chrystus niech będzie przy was, aby was bronić, i niech będzie przed wami, aby was prowadzić. Niech będzie za wami, aby was strzec. Niech będzie z wami, aby was błogosławić. Pokój i błogosławieństwo Boga Wszechmogącego, Ojca i Syna, i Ducha Świętego, niech zstąpi na was i pozostanie na zawsze. Amen.
Panie idą grupą całą?
E, idziemy w pięć, tak, koleżanek.
Czy to pierwszy raz, drugi raz, jak to jest?
Dla mnie drugi raz, dla koleżanek pierwszy.
No to rzeczywiście to ekstremalnie, nie, nie przestraszyły się panie, że to śnieg będzie dużo.
Ale to jest towarzystwo.
Zobaczymy, jak będzie.
Tak?
To jest towarzystwo.
A jest jakieś ubezpieczenie? Ktoś będzie czekał?
To są dobrze ubezpieczone, ubezpieczone panie.
Tele, tele, te, tak, dokładnie. <laughs> U Wioli.
Ale z zamiarem dojścia do Brampton, czy gdzieś wcześniej już?
Zobaczymy, zobaczymy.
Zobaczymy, na ile sił
Aha.
Ile siły dadzą?
będzie.
Rozumiem. A jakieś przygotowanie, intencje?
Intencje są, oczywiście. Są intencji zawsze.
Zawsze, tak.
Aby się nie zmarnowało, nie? Ten ból.
Aby się nie zmarnowało, dokładnie.
To proszę przedstawić jeszcze imię chociaż.
Y, mo- moje imię?
Tak.
Gosia.
Wiola?
Marta. No i to organizm jest wycieńczony, mówi pani, mówi o starości.
Cześć, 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 cześć. Tak jest.
Przynajmniej do domu dojdą, nie?
No właśnie.
To co, już poszli tam wcześniej?
Stałem się częściowym sierotą i jedynakiem. Moje lata chłopięce i młodzieńcze kończą się przede wszystkim postacią ojca. Patrzyłem z bliska na jego życie. Widziałem, jak umiał od siebie wymagać, jak klękał do modlitwy. To było najważniejsze w tych latach, które tak wiele znaczą w okresie dojrzewania młodego człowieka.
Serce się raduje.
Tak, no bo jak patrzymy na liczby, na statystyki, to było zapisanych sto piętnaście pielgrzymów, pątników, a z tego, co widziałem w kościele, to jest dwa albo trzy razy więcej. Oczywiście nie wszyscy może dojdą do końca, ale jest taki duch modlitwy w narodzie i to jest takie bardzo pozytywne. I tym bardziej, że w tym roku towarzyszy nam Karol Wojtyła, Jan Paweł drugi w rozważaniach, i który też był człowiekiem ekstremalnym, można powiedzieć, że ekstremalnie wymagał od siebie w życiu duchowym, życiu wiary.
No właśnie, może to jeden drugiego zachęca i właśnie przez to tyle ludzi przyszło, że ta, to nocne, może nie pielgrzymowanie, ale właśnie odprawianie drogi krzyżowej odmienia.
Tak, no zdecydowanie, nie, bo Też i jakby noc tutaj jest takim dobrym narzędziem, nie? E, oczywiście idzie się w grupie, można iść z kimś, ale ta jakby cisza, e, takie nieoglądanie się na, na to, co jest obok. E, noc ma takie właśnie znaczenie też, że może też być działaniem złego, ale też jest takim działaniem, gdzie e, właśnie mogę być i pozostać ja i Pan Bóg, nie?
Nie ma zgiełku.
Tak, tak, tak. Właśnie od tego chcemy uciec, nie?
Kiedy jest naj, najciężej fizycznie? Czy to Pan Bóg pomaga i się nie czuje zmęczenia, czy jak to jest z tym?
Nie, normalne jest, zmęczenie musi być, nie? Bo to jak, jak, jak coś nie boli, nie? No to, to znaczy, że nie znasz tego smaku, nie? Jakby. Ta więc, ta więc na, zmęczenie jest wpisane, nie? I w drogę krzyżową i mówię, tak jak powiedziałem w nakazaniu, że żeby nasze cierpienie nie było zmarnowane, nie? Żeby nie było nigdy zmarnowanego cierpienia, a zawsze ofiarowane, złączone z Jezusem, ofiarowane w jakiejś intencji drugiego człowieka. Każdy ma jakieś swoje bóle, bolączki.
No to módlmy się o to, zaraz się wyłączamy, a jeszcze zapytam, skąd e, u ojca ten pomysł na, te, na to pielgrzymowanie nocne, na tę drogę krzyżową? Ja wiem, że to jest w kraju, ale, ale dlaczego akurat tutaj postanowił ojciec to organizować?
Tak, to jest w kraju. No. E, a czy, no, ja lubię ogólnie pielgrzymować, tak więc tak samo ta droga krzyżowa ma charakter pielgrzymki, ale, ale to jest mój czwarty raz, ale są ludzie, którzy są tu częściej, tak by są świeccy, którzy oznaczają trasę, prawda? Tak więc, no oczywiście potrzebna jest obecność kapłana, bo mamy mszę świętą na początek, na koniec, ale to jest bardzo taki wymiar osobisty i e, ja też mam swoje intencje, które niosę i też traktuję jako jedno z moich postanowień wielkopostnych.
Bardzo dziękuję, z Panem Bogiem.
No, dzięki i modlimy się za was i niesiemy te wszystkie intencje i zapraszamy też zawsze na kolejny rok. Teraz mamy piękną zimową aurę.
<laughs> No, nikt się nie spodziewał.
<laughs> No.
<laughs>
<laughs> No. Dobra, dzięki.
Chodź, chodź, chodź.
Stacja trzecia.
To była najwyższa lekcja duchowa, bardziej trwała i silniejsza niż wszelkie, które mogłem potem wyciągnąć z moich lektur lub otrzymywanych pouczeń. Ksiądz kardynał Stanisław Dziwisz o ostatnich chwilach Jana Pawła drugiego. Tego dnia odprawił mszę świętą rano i tuż przed śmiercią wieczorem. Uczestniczył w odmawianiu brewiarza razem z czytaniem z Niedzieli Miłosierdzia Bożego.
They only have one car.
Really?
Yeah.
Is she videotaping this?
Huh?
Trzeci raz, tak. A, um, no tak, człowiek się trochę zahaczy, wiesz? Jak przyjdzie na to i a, na pewno jest chęć wracać.
A,
Tu jest parę ludzi, którzy piąty raz przyszli.
czyli od samego początku są?
O, o to, no, nie znam historii dokładnie.
Aha, aha.
Tak, tak. Tylko znam, że po świecie to jest a, prawie w każdym mie- mieście w Polsce i w Stanach jest i tak dalej.
Tak.
O. Pan tutaj się urodził?
Tak jest.
No to świetnie pan mówi po polsku. Dlaczego tak?
No, dziękuję.
Harcerstwo czy co?
Nie no, bo właśnie w czasie, gdzieś tak dwa lata temu, to przeprowadziłem się do Polski na tak prawie rok.
O, a dlaczego?
Po prostu zobaczyć, jak w Polsce się żyje. Chciałem poczuć to. I mieszkałem w Krakowie. Ja tam mam dużo rodziny, nie? I
Pan jest z Krakowa czy?
nie, ja jestem z Toronto, tak.
Z Toronto, no tak, ale rodzina jest z Krakowa czy, czy nie?
Tak mówiłem. A nie za bardzo. Rodzina, mama jest z jednej strony, ojciec z drugiej. Mama jest ze, ze wschodu, ojciec ze Szczecina.
A, rozumiem. O, rozumiem.
Mieszkałem tam, jak miałem dwadzieścia pięć lat i po prostu czułem się bardzo swobodny, tak się wychodzi wieczorami i każda noc jest jakaś historia, nie?
Aha.
Ale ponieważ ja mieszkałem w Krakowie, to tak było. Różnie bywa, rozumiem. I no, ja, ja, ja się uczyłem, nie? To dla studenta jest dobre życie, tak i tak.
Zgadza się.
Tak.
No, a katolicyzm, dlaczego pan tutaj jest na drodze krzyżowej? Jak to jest z wiarą?
Jak to jest z wiarą?
Tak. Bo wielu młodych ludzi, no, odchodzi od kościoła, od tradycji, od tego, w czym byli wychowani.
Tak, tak. Tak, tak. Um, no, to jest e, głębokie pytanie, no, ale myślę, że po prostu, myślę, że po prostu, um, no, ja wierzę, że Bóg, um, Bóg dla każdego się, się słucha każdego, nie? Ja, ja w to wierzę. Dużo ludzi nie wierzy w to i oni tak czują się, że o, może mi nie odezwał na coś i ja się e, i to mnie tak trochę boli, ale z tego powodu ja wierzę, że Bóg naprawdę się słucha ludzi, ale po prostu trzeba być takim, że się nie oczekuje, że, że wszystko nie zależy od tego, tylko że się może tak kocha Boga, wie pan? I z czasem na pewno każdemu przyjdzie to, co jest potrzebne dla każdego.
No właśnie, bo czasem, czasem człowiek sobie nie zdaje sprawy, co dla niego jest najlepsze i co potrzebuje.
Tak jest. Tak.
No to super.
No,
Trzecia, tak? Trzecia pielgrzymka. Doszedł pan do końca w tych poprzednich?
tak, w poprzednik doszłem. Um, w zeszłym roku właśnie taki starszy pan był na pierwszym miejscu. Jeśli to ogląda, to, to, to zna, kim on jest. Mistrzem. Tak, no. czterdzieści ile sześć kilometrów, wydaje mi się, dwa.
Dwa chyba, czterdzieści dwa.
Tak.
No cóż, no to z Panem Bogiem, wszystkiego dobrego.
Dziękuję.
Do you speak Polish? Or, or not?
Tak.
O.
Gadamy po polsku.
Który raz?
Pierwszy.
Pierwszy. O, a to ciężko
Mhm.
I na koniec pójdziemy.
jest, tak?
No, nogi trochę zaczynają boleć, ale <laughs> idziemy jeszcze dalej.
Do Brampton od razu.
A, a dlaczego się pani zdecydowała w ogóle? Dlaczego się zdecydowała?
Żeby się zbliżyć do Boga.
I na, na Boga to zrobi.
Ja, bo Jezus tyle zrobił dla nas, umarł dla nas, wszystko, całe życie oddał praktycznie.
No.
To czemu ja nie mogę przejść tyle kilometrów dla Boga?
No właśnie. Na Boga robimy.
Teraz, te, no, no, bo teraz wszyscy tak narzekają na życie, mówią, o, to muszę zrobić, muszę dom posprzątać, dzieci do szkoły zawieźć. Tyle, takie głupoty po prostu mówią, ale Jezus oddał życie dla nas. To my możemy trochę oddać też dla Niego. Ja tak uważam.
No właśnie.
A ty, Maciek?
Co Ola mówi? Dobrze mówi bardzo.
<laughs> Tak się tak jest, tak?
Na Boga to robimy. Jak Pan Bóg to nas zrobił, to musimy na Niego też zrobić. Bo Go bardzo kochamy.
Dokładnie.
No właśnie, bo to tak człowiek na, na, na co dzień nie myśli o takich poważnych rzeczach.
No.
Dlaczego się urodził, dlaczego, co tutaj robi na ziemi, że umrze, tak jak wszyscy. Że to jakoś się o tych rzeczach nie
No właśnie.
No ale każdy, każdy ma jakiś purpose tutaj.
mówi. No właśnie. Tak się mówi.
Pan Bóg ma plan dla każdego i trzeba to zrobić jakoś.
No właśnie.
Zgadza się.
No.
Super. To proszę się przedstawić jeszcze imię może.
To ja jestem Ola Materska.
I, i,
A ja Maciek Matelski.
Mój brat.
i brat, tak?
No.
Brat i siostra.
To, to ile ma, ile, ile macie lat?
Ja mam dwadzieścia dwa.
I?
A ja mam osiemnaście.
No to super, super.
No.
No.
To wszystkiego dobrego, z Panem Bogiem na całe...
Mama też miała dzisiaj iść z nami, ale zmęczona, bo trochę starsza.
A, tak? <laughs> Trochę starsza mama.
<laughs> Nie, nie, no pięćdziesiąt lat ma, ale...
No to trochę starsza, ale...
Panie Jezu, chciałbym w swoim życiu spotkać wyjątkowych ludzi. Żyć pośród nich, wzajemnie się wspierać, współpracować. Pomóż mi w budowaniu siebie, budowaniu swojej rodziny. Chciałbym też znaleźć prawdziwych przyjaciół w biedzie.
Jak tam dzieci idą?
Witamy.
No dobrze.
No idą, dają radę jakoś pomału.
Dobrze, a które to już raz? Który to już raz? Drugi i...
Ale tylko jedną stację wcześniej przeszliśmy.
Mój pierwszy.
Aha, aha.
Dzisiaj próbujemy trochę więcej.
A, a dzisiaj co?
Zobaczymy, ile się starczy.
To ile, ile będzie dzisiaj?
No zobaczymy.
Mississauga?
Idziemy do końca.
W Mississaudze mamy przystanek koło domu, to <laughs> zobaczymy, kto wymięknie.
Do końca? <laughs> To jest... No tak, no tak.
A jak się starczy, to i Bóg da, to pójdziemy dalej.
Ale to niech pan powie, dlaczego się pan zdecydował i jak, czy łatwo dzieci przekonać.
A to bardziej dzieci mnie przekonały.
<laughs> Tak?
<laughs> Nie no, może trochę żartuję, ale dzieci akurat chciały iść. A tutaj właśnie kolega zachęcił dwa tygodnie temu w kościele, żebyśmy się wybrali na takie coś.
Aha. A nie przeraża pogoda?
No właśnie cały dzień przerażała, a to okazuje się, że, że tak paradoksalnie jest bardzo, bardzo przyjemnie. Co może nie powinno być akurat.
Mimo tego, że śnieżek prószy.
Tak.
Nie za zimno?
Nie, bardzo dobrze jest. Na razie jest bardzo dobrze. Nie ma wiatru, także nie możemy narzekać.
A dzieci nie narzekają?
Nie, nie, nie słyszę jeszcze. <laughs>
<laughs> To proszę się poczytać jak dzieci, jak, jak pan ma na imię?
A ja mam na imię Patryk, to jest Emilka.
A to jest? Emilka.
Gdzieś mamy tu Wiktorię i Maxa.
O, to cała rodzina, tak?
No nie cała, druga po, połowa w domu została <laughs> jeszcze.
No tak, jednak.
Jeszcze dwój, dwójka w domu z żoną.
Żo- o, o, no to gratuluję.
Ale tamci by nie przeszli raczej. Także.
Za mali?
Jeszcze proszę?
Za mali, tak?
Tak, tak.
Jasiu ma cztery latka, Marysia roczek.
O, no to super, super. No to gratuluję, kurczę.
Także.
Pomysłu i, i w ogóle.
A pan idzie całą drogę?
Nie, nie, myślę, że do Mississaugi tak.
Nie. Do Mississaugi.
To już czuję w kolanach.
Ale tak dalej do Mississaugi, tak bardziej do, do parafii Maksymiliana Kolbe, czy tutaj już wcześniej, bo Mississaugę mamy za rogiem już.
Może do kościoła. <laughs> Tak, tak, do kościoła. Do kościoła może tak.
W sumie. No to dobrze.
Myślę, że jakoś tak. Może dociągnę, nie wiem, czy dociągnę, to <laughs> też.
Ja, na, na, znaczy najważniejsze się na, za długo nie, nie można zatrzymać, bo, bo, bo
Tak, tak, to prawda. Może ludzi jest dużo i dlatego tak sobie się wydaje.
dzisiaj jest sporo.
No właśnie, a, a, a pani to który raz?
Nasz trzeci.
Trzeci raz już idę.
Trzeci. Pierwszy raz żeśmy przeszli do końca.
O!
W tamtym roku niestety przemoczyło nas i u Maksymiliana żeśmy się poddali.
W tym roku
Aha, aha, czyli za drugim razem było gorzej.
Było gorzej, no.
A gorzej niż dzisiaj?
Pogoda była
Dzisiaj jest lepiej.
dzisiaj bardzo dobrze.
Dzisiaj jest dobrze.
Na razie nam jeszcze nic nie boli.
O! Nogi nie bolą jeszcze?
Trochę coś tam pobolało, ale już.
Nie, jak się nie myśli, to nie bolo, nie?
No właśnie.
No.
Trzeba się pomodlić, żeby nie bolało.
Trzeba, tak, właśnie, skupić się na, na czymś innym, nie na bólu.
Ja, dobrze.
No, a na pielgrzymkę panie też chodzą do Midland?
Tak, na pielgrzymkę chodzimy.
A, to jest zaprawa.
No właśnie. Tam, tylko że nam no nie nocą idzie, nie?
No tak, no tak.
Ale już ja parę lat. Dobry.
No ale to chyba przyjemniej nocą niż jak jest plus trzydzieści.
No nie, słońce nie pali.
Właśnie.
Słońce nie grzeje tak, nie? Tak. Ta pogoda. Nie, jest, jest okej, jest dobrze. Myśleliśmy, że będzie zimniej.
Właśnie, no jak wiatru nie ma, to nie jest.
No. Nie ma wiatru właśnie, jest aż tak dobrze.
No to super.
Jest dobrze. Jak ten ojciec Grzegorz na kazaniu mówił, nie? Jest dobrze, będzie lepiej.
<laughs> Tak jest.
<laughs>
Nie, nie, on jest bardzo dobre kazanie.
Tak.
Ale w tym roku pierwszy raz widzimy Andrzeja.
Tak, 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 no pierwszy raz.
No, pierwszy raz żeśmy temu dwa lata szli.
Proszę bardzo. Mam, mam, tak, proszę.
Skąd pan wiedział, że tak trzeba?
Skąd wiedziałem? No jestem czwarty rok tutaj, pomagam żonie i znajomym.
Tak.
<laughs> Dla pani kawę?
Super, super.
Proszę bardzo.